Mogą teraz iść z dwóch stron w sumie. W sumie to tylko z dwóch stron.
Mm. Ta. Z jednej, z jednej właśnie wracam. <clears throat> W sumie to z trzech mogą iść. Tak naprawdę, z trzech tylko, a nie z dwóch.
Kurde, wybiegł mi wróg, ale akurat nasz koleś był.
A ja mam w tej chwili pięć F P S-ów. Nie wiem, co jest grane. Ja jestem przy punkcie B, także nie wiem, o której mi przyjdą te skurczybyki. Musiałbym się chyba gdzieś skampić albo coś. Wy tam macie ruch jakiś?
No, na razie dymnymi już prują.
No, standardowa taktyka. Ja se pokampię trochę tutaj przy...
O, granat chyba poszedł. Drugi. Człowieku, co ty robisz? Zaraz w plecy dostaniesz serię. No co ty robisz? Ale koleś. No to, to... Gdzie on bronił w ogóle? Ja nie rozumiem. Kogo?
Nadchodzą chyba. Chodzą od strony, od strony B nadchodzą od... Nie wiem, jak to nazwać. Odkąd? Wy tam jesteście, czy ja mogę spokojnie tutaj i zobaczyć, co tu się, co tu się dzieje. A dzieje się...
No jeszcze tutaj jestem, czekam na nich.
Oj, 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 dzieje się sporo, bo właśnie na, nasz jeden padł. Wstawaj! Aj, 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 nie oberwałem oczywiście. Chuj wie skąd, chuj wie od kogo. Znaczy od kogo to w sumie mało ważne. Najgorsze właśnie jest w momencie, gdy albo zabiją cię w momencie, gdy jesteś za osłoną, albo zabiją cię i nawet nie masz pojęcia, skąd cię, skąd cię zabijają. To najbardziej wkurza. wkurza.
No mnie dojechali już niestety. Są dokładnie pod punktem A. To znaczy chodzi mi o flagi, jak gramy w podbój, nie?
Mhm. Nie mam pojęcia, gdzie jest punkt A na podboju.
Cholera, oni się tu zaraz przebiją. To zostawię im tu małą niespodziankę. O, już będzie po niespodziance. Granatem to wsadzili.
Granat, granat powoduje, że Claymore pada.
No właśnie o tym mówię.
Znaczy, no to nie było, to było pytanie, nie stwierdzenie. Jeśli tylko tył nas nie zajdą, to będzie dobrze.
Próbują się przebić.
A, dokładnie.
Nie będę, nie będę ryzykować.
Niech oni ryzykują. Cwaniaki. Było blisko, że mi pocios- pociągnął z y, jakiejś snajperki.
A ja mam, zapomniałem, że nie mam apteczki, tylko mam granatnik dymny. Bo jeśli czegoś się pojawią i zdąży podbiec do, do tego, do przekaźnika, to wywalnie się dymnego i można się go rozwalić. Oby tylko, oby tylko naszego tyłu nie, nie weszli, bo będziemy mieć przesrane.
No, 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 no.
Ja to nie będę kampić na tyle, bo to bez sensu, bo nie wiem, czy przyjdą, czy nie.
O fuck.
Ta.
Ale ich tu idzie.
Idzie, idą? No widzę, widzę.
Jeszcze ich nie widzę.
I będą szli z dwóch stron, będą szli z dwóch stron.
Na mapie.
Czołg przyjechał. Od twoich pleców.
Widzę, widzę.
Ładnie się zaczyna.
No, grubo jak, jak cholera.
Jaja. <laughs> Ta. A nie ma...
Apteczka jest potrzebna.
O nie ma, nie mam na apteczki, ja mam, ja mam, ja mam dymny, kurczę.
Nie masz, mówiłeś. Mhm.
Nie można mieć, kurczę, niestety dwóch rzeczy jednocześnie. No.
Wchodzą!
Ta, widzę.
Podniesiesz mnie?
Nie wiem, czy zdążę.
Tam jest czysto. Na razie.
Dobra. Nie, nie skupiłem się za bardzo na celowaniu, zapomniałem, że mam też respirator. Uda mi się? Uda mi się? Uda mi się. Uff. Mieć szturmowca w teamie. Dobrego szturmowca w teamie. A coś tu podejść nie mogą. Albo i mogą. A, czołg tu sobie będzie chyba wjeżdżał.
A, tak, tak. Coś podłożyli.
Na pewno nie B. A.
Aha.
No jak, jak nikt A nie bronił, to się nie ma to dziwota, że kurczę podłożyli, cholera.
No bo tam czołg, wiesz, podjechał, oni się respili na czołgu. I sprawę łatwią teraz.
Ale rozbroili. Ale miałem laga. Gość...
Ty go zdjąłeś?
Gość, nie. Nie wiem, nawet nie wiem, a chyba nie, bo nie, nie zaliczyło mi killa. Gość się obrócił, dostał po dupie i, i po chwili pięć metrów dalej się znalazł.
No.
Mimo że już zginął.
Nie mam pojęcia, jak to się, jak to się dzieje. Góra, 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 panowie! Kurna, dach! Zdjął wszystkich, ale jaja. Sukin kot. I to...
Na dachu jest?
Tak, na dachu. Pieprzony. Widziałem gościa, ale nie, nie mogłem strzelać, bo kurczę, przede mną było czterech naszych. Dupa zbita. Ale skoro ty tam jesteś, to...
Ale na tym daszku na wprost?
Nie wiem, gdzie ty patrzysz, więc nie jestem... Teraz ci powiem. A już go nie ma. Już go nie ma.
Nad punktem.
Oj, dostaję! Od kogo? Aj, ja dostaję! Ała!
Cholera.
Rozwali. Nie no, mamy przejebane w tym momencie już. Ja, ale jak on... Kurde, no człowiek się na nie gotuje i tak dostaje po dupie. I oczywiście od początku, no bo... I mamologii, oczywiście. No, już skończyły się? Nie, bo po co? Ja pierdolę, jakie to są, jakie to jest, jakie to jest irytujące po prostu.
Uważaj tu.
Kurde, no nie, za późno przybiegłem, cholera jasna. Aj! No giń, skurwysynu. Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi! Gińcie, skurkowańcy! Wybiłem pięciu, sześciu.
Brawo.
Oni nie wiedzą, gdzie jestem w ogóle. Ale jaja.
Może idzie dwóch, dwóch.
Ach, rozwalili mnie w końcu. Ale to była akcja. Nikt nie miał pojęcia, że ja tutaj leżę w ogóle. Ale rozwaliłem chyba z sześciu. Ilu? <laughs> Ośmiu mam w, w sumie, mia a miałem, a chyba miałem dwóch czy, czy trzech. Ale to była akcja. O, aż mi serducho poleciało do góry. O, i giwera była w życiu i pistolecik, wszystko razem. Tu się rozwierała prawdziwa bitwa. O, jeszcze jest martwe ciała leżą. No w sumie nie mogą być żywe w sumie. Dobra, co teraz?
Tam jest snajper.
Gdzie?
Tam gdzie idę.
Czekaj, od drugiej strony idę.
Chyba go już załatwili. Dobra, stary, wracamy i bronimy tamtych ciał.
Ta. Też tak pomyślałem właśnie. O, dobrze, że to się pokaże na nagraniu. O Jezus Maria, ile tutaj ich jest? Ty, wróć się.
Tak, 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 zatrzymałem się.
Po prostu masakra, ty. Co tu się działo? Oj, granat. Kuźwa mać. Rozwalą mnie? Przeżyję.
Ach! Nie dałem rady jednak przejść. Ach. Fuck, bitch. <clears throat> Proszę wybaczyć szczerze za, moje, za wzrost moich emocji, ale nie codziennie mi się zdarza, że jestem w stanie zlikwidować tylu naraz. I to w takiej nadarzającej się okazji.
Przeszli przeze mnie. Nie dałem rady.
Ta, zauważyłem.
Zdjąłem tylko trzech, a było jeszcze czterech.
I słyszę. Dobra, damy radę, spoko. Aj! Hmm.
Prawie rozbroiłem, ale się nie udało. Nasi zamiast obsta- obstawiać mi dupę, to ja nie wiem, co oni robili.
Walą w dupę. O, oba, oba, oba punkty są podstawione.
No, jeszcze tak, po plecach.
Ty gdzie on jest? Gdzie reszta jest? Panowie, kurwa, co wy robicie?
Lecą w kulki.
To M M S-y, nie, no, nie oni. Aaaa! Giń, skurwysynu. Przepraszam, prze bardzo, bardzo was przepraszam za to, że przeklinam, ale w takich momentach emocje biorą górę po prostu. I sami powinni się dobrze o tym wiedzieć, prawda? Dobra, idziemy dalej na punkt, bo... Dane, czy mi się wydaje, że tylko my tutaj kurna walczymy, reszta ma to w dupie.
Uważaj, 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 snajper!
Nie wiem gdzie, ale ukryłem się chyba. Gdzie był ten snajper?
Już zdjęty jest.
Dobra. Ale podchodzą od drugiej strony. Ach, tam są skurczyby. Ah! Do, dobra. Poszedł. Pieprzyć się. Idą kolejni. Idą z drugiej strony. Dostał. To my tu prowadzimy, my tu prowadzimy akcję typu kurde deathmatch, a nie cholera walka o, o punkt.
No, jak dla mnie to jest mega walka o punkt, bo właśnie tutaj stoimy wokół punktu obstawieni, a oni nas atakują.
Znaczy ja jestem w zupełnie innym miejscu, bo nie mogę się stąd wyrwać w ogóle. Dobra, gdzie ja idę? Dobra, idzie, idziemy na punkt, na punkt, bo to się przestaje robić zabawne już.
Ach.
Idę.
Asysty cały czas zbieram tylko.
To ten punkt jeszcze jest... A, to ten punkt jeszcze działa. Czekaj, mam pomysł. W sumie to nie. Po co mi dymny, jak ja nie potrzebuję dymnego, ale będę z drugiej strony.
Ale dostałem przygwożdżenia.
Czołg podjechał.
Widzę, jedzie tu.
No. Nie teraz! Zapomniałem dźwięk włączyć! Nie teraz. Nie dzwoń mi teraz tylko. Gdzie ty jesteś? Dobra, idę do ciebie.
Ach, nie przyjdziesz. O!
Przyjdę. Dost... A, on nie żyje. Aha, <laughs> dobra, spoko.
Na tym dachu?
Ta, on nie żyje. Znaczy byłbym szybszy, bym go rozwalił, ale no... Nie żył, nie żył już, więc... Aj! Nie no.
Od skąd?
E, od e, autostrady. Ale to tylko jeden, jeden gość, ja miałem asystę, zaliczyłem, więc zginął. Śmiercią tragiczną.
Fuck, jak on mnie zobaczył.
Nie wiem. Ale to mi się, ale to mi się podoba.
No właśnie.
Taka walka mi się bardzo podoba. Nawet dobrze, że są nie, niektórzy nie potrafią grać, przynajmniej dla nas jest więcej fanu.
<laughs>
No, mi to się bardzo podoba. W końcu mogę pokazać... W końcu mogę pokazać...
Podłożyli tam?
Nie, a jest cały czas ta sama, na stałe. Chyba że drugi punkt. O kurde, idą tutaj.
Znowu czołg, znowu czołg.
Nie widzi nas. Będą podchodzić, dymny puścili. Być może.
Z czołgu ziomek wysiadł.
Ja jestem dosłownie pod, pod przekaźnikiem.
O fuck.
Jeszcze osiemnastu i będzie po robocie. Kurde, zaraz zginę.
Od tyłu wchodzą, uważaj.
No za późno, rozwali mi granat. To był przypadek, to, to nikt, nikt tego nie zamierzył. Ach, wpis. Będą podkładać.
Już tam biegnę.
Podkładają? Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Ale są tam bardzo blisko, bo widzę, widzę na mapie, nie?
No, są blisko, tak.
Dobra, panowie!
O, tam jest kamper z naprzeciwka.
Tam jest kurna snajper pieprzony!
A.
I czołg przy okazji, kuźwa.
Widzę. Wjechał na miny chyba.
Ała! Chyba. Dostał, ale aj.
Ja nie wiem, co tu się w ogóle podziało.
No atakują nas, <laughs> nas z każdej możliwej strony, a nasi chłopcy nie mają pojęcia, co się w ogóle dzieje. Bo sto...
Kurde, a nie zabrakło.
Wszyscy stoją w jednym miejscu. Zamiast się rozprzestrzenić i być w różnych miejscach.
No, to też jest.
No to widać zresztą. Ale spoko, jeszcze sześciu mamy wygraną. Albo i nie.
Musi tak być.
Kurde! Aj! Na sam koniec jeszcze. Pizdu. Sześciu, jeszcze tylko sześciu musimy rozwalić. I wygramy. Panowie, nie dajcie dupy. Wkurwia mnie to odliczanie. Tam jest snajper pieprzony.
Tak jest.
Rozwaliłem gościa pod, od, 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 od. A!
Nasz mnie zabił? No ja biegnę, żeby to rozbroić.
Kurde!
A nasz mnie zabija, no hello.
No myślę, że ty że jesteś przeciwnikiem.
No ale to już była masakra po prostu jakaś kosmiczna.
No i dziękuję. Jeszcze żyjemy. Który... Nie no. Po chuj mnie ktoś respi, gdy jestem wokół trzech pieprzonych granatów. Ale wygraliśmy. Jest. To była akcja. Uuu. No ale z drugiej strony... Respienie kogoś, gdy widać, że wokół trupa jest trzy, są trzy granaty. Po co? Żeby sobie punkty nabić? Nuby pierdolone. No cóż, to był szturm. Ja wam, ja, ja wam dziękuję z mojej strony. I cóż. Czy jeszcze jeden? Nie, no bez przesady, nie?
<laughs> Nie, nie, ja już nie mogę, wiesz, muszę kończyć.
To chcesz czy nie? Bo mi to... No. Dobra, to w takim razie dziękujemy bardzo serdecznie i...
Także
Po prostu.
i do usłyszenia, do zobaczenia.
<laughs>
Dokładnie, trzymajcie się, cześć.
Good.